Pamiętajcie, że cały czas trwa Blue Week, a my zachęcamy Was bardzo, bardzo serdecznie do korzystania z jego obniżek.
I wtedy włożają cały na niebiesko i łostawią łapkę w górę. Zróbcie to samo.
Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie spod strefy kibica przy ulicy Cichej sześć. Tym razem nie w Wieściach, a w edycji specjalnej z okazji Blue Week i nie sam, bo z Kubą. Cześć Kuba!
Siema Tadzio, cześć kibice. Ja już przed erką.
Jak widzicie, Kuba jest w R C, a ja zapraszam Was do strefy, bo nasze spotkanie dzisiaj ma jeden cel, żeby ułatwić Wam poruszanie się z okazji Blue Week w naszych punktach sprzedaży. Jak wejdziecie do strefy, znajdziecie bardzo dużo artykułów z czerwonymi takimi cenówkami, to znaczy, że te ceny są przecenione. One są przecenione dosyć znacznie, bo dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, a nawet o siedemdziesiąt dziewięć przecinek trzy procent. Kto znajdzie takie artykuły, no to być może coś od nas jeszcze dostanie. Dziewczyny mówią, że największym zainteresowaniem wśród Was cieszą się t-shirty, więc chodźmy, może przejdźmy sobie na t-shirty i poglądajmy, co takiego ciekawego tutaj dla Was przygotowaliśmy w przecenie z okazji Blue Week. I jeżeli sobie polecisz, popatrz, za dwadzieścia pięć złotych możesz kupić już praktycznie każdy t-shirt tutaj. Ale to jest nie tylko cena dwudziestu pięciu złotych, bo jak sobie polecisz dalej, proszę bardzo, czekaj, ja znajdę tu, o proszę. Czy ty widzisz tą cenę za koszulkę?
dziewięć złotych za koszulkę.
dziewięć złotych za koszulkę. No, nie jest to dziwne, bo koszulka jest z edycji letniej, a mamy zimę, więc to już tak troszeczkę nie na czasie, między innymi stąd ta, stąd ta przecena. Ale jak sobie polecicie tutaj przez te wieszaki, to naprawdę znajdziecie dużo fajnych koszulek w naprawdę dobrych cenach. dwadzieścia pięć złotych to jest taka cena najbardziej chyba regularna wśród tych koszulek i najwięcej można ich tutaj znaleźć. Są też koszulki droższe, ale już naprawdę, naprawdę fajne, jak na przykład ta z Gerardem Cieślikiem. Ona jest w cenie w tej chwili trzydzieści pięć złotych, czyli jest przeceniona o blisko pięćdziesiąt procent. Ja zachęcam Was bardzo serdecznie tutaj, jak wejdziecie do strefy, do zerknięcia sobie na ten wieszaczek. A ja jestem ciekaw, jak to wygląda u Kuby.
Tak jest, Tadzio. Ja też tutaj melduję się przy koszulkach, bo w R C znajdziecie wszystkie przecenione koszulki. Jeszcze jest ich trochę właśnie w tym miejscu. Tadzio już kilka wam pokazał, a ja nie ukrywam, że przymierzam się do tej, bo to jednak nasz dom, Cicha sześć. Piękna koszulka, prosta, można pojawić się na mieście i kto wie, ten wie, kto nie wie, ten się dowie. I jeszcze jedną koszulkę zobaczyłem, ale tu się musicie pospieszyć. Wydaje mi się, że w strefie może być ich więcej, a warto tę koszulkę mieć jako upamiętnienie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Koszulka z awansu.
Ten właśnie skład wywalczył awans na poziom centralny. Raz jeszcze gratulujemy panowie i dzięki za te wszystkie emocje. E, panowie, właśnie, o paniach nie możemy zapominać. Zapraszamy na drugą stronę, bo tutaj, drogie panie, również coś dla was. Ja się bardzo cieszę i przede wszystkim moja małżonka, kochana Paulina, Paula, pozdrawiam, trochę prywaty, że pojawiły się koszulki nie tylko w niebieskich, białych barwach, ale też uciekliśmy trochę od standardów i również można na lekko różowy kolor się ubrać w koszulki ruchu. Te wszystkie koszulki przecenione. Różne ceny są. No tutaj też warto zerknąć do internetu, bo od dziewięciu do dwudziestu pięciu złotych generalnie tak czy siak warto, bo trwa Blue Week. No i jeżeli chodzi o koszulki, to jest jeszcze jedna informacja, bo ostał się pewien rarytasik i chyba Tadek ma coś w tej kwestii do powiedzenia. Jak tam z tym rarytasem, Tadek?
Kubuś, faktycznie mam rarytas. Tym rarytasem jest oczywiście koszulka damska z okazji stulecia wiązana na retro. Ona jest w tej chwili w bardzo dobrej cenie, sześćdziesiąt dziewięć złotych, co tutaj ładnie widać. Ja tylko przypomnę, że wszystkie koszulki damskie znajdujemy tutaj po prawej stronie w naszej strefie, ale nie możemy zapomnieć również o naszych dzieciakach. A na dzieciaki zapraszam Was tutaj na tą wysepkę, gdzie znajdziemy przede wszystkim dresy Adler Team. Te dresy znajdziecie naprawdę w pełnej rozmiarówce, praktycznie mamy ich naprawdę sporo, one się cieszą dużym powodzeniem i one w tej chwili są przecenione, przypomnij mi Ola, na trzydzieści dziewięć złotych. To jest bardzo fajna cena za taki dresik, ja Was bardzo serdecznie zapraszam. Oprócz dresików oczywiście body, koszulki, to wszystko tutaj znajdziecie. Musicie patrzeć dokładnie sobie na ceny. Te ceny są bardzo ładnie wy, wy, wyeksponowane na czerwonych karteczkach. Tutaj popatrzcie, za dziewiętnaście złotych. Co my mamy za to dziewiętnaście złotych? Mamy body. To jest bardzo dobra cena za body. Popatrzcie w tej chwili, że za cenę praktycznie stu złotych możecie kupić body, koszulkę, dres i to już jest naprawdę fajny zestaw, więc ja Was zapraszam do korzystania z Blue Week, a ciekaw jestem, co ma dla Was Kuba.
Blue Week dotarł również do tego segmentu. Segment, który zdecydowanie może służyć do czego? Do wznoszenia toastów za ruch, za H K S, bo tutaj również większość rzeczy zostało przecenionych. No taka specyfika właśnie tego naszego niebieskiego tygodnia. Ja zacznę od czegoś, co jestem zaskoczony, nie ukrywam, bo jeszcze trochę zostało tych oto szklanek, które przeznaczone są typowo do picia Portero. Bardzo proszę, nasz Era Novum i przeceniony z dwudziestu pięciu na piętnaście złotych, aczkolwiek mm, głoszą wieści, plotki miejskie, że nie tylko porter świetnie z tej szklanki smakuje. Ktoś testował w ten sposób, a nie powiem kto. Lecimy dalej, bo ja jestem wielkim fanem kawy. Wyobraźcie się to, godzina e, szósta trzydzieści rano, kurzela wstaje, takie oczy. Otwiera te oczy, ledwo, ledwo, nalewo się kawy do takiego kubka, który przeceniony jest z piętnaście na dziesięć. Dolewo trochę do tej szolki mleka. Jeronie, jak to wonio. I potem szluk. Także też polecamy te nasze y, filiżanki i kubki, szolki, y, z których kawa, herbata najlepiej naszą chorzowską smakuje. Y, tym bardziej, że Tych kubków przecenionych jest zdecydowanie więcej i z tego całego asortymentu można korzystać. Właśnie tego szukałem. Tu musisz to pokazać, zobaczcie. Z dziewiętnaście na dziesięć, dziewiętnaście na dziesięć. trzydzieści pięć na dwadzieścia, czekaj, tam sięgnę, jest niski, ale dam rady. Proszę bardzo, to jest też jeden z moich ulubionych kubków, bo podeszliśmy do tematu trochę inaczej niż standardowo, bo w kształcie naszego herbu. I tutaj fajnie, bo tak, za ruch, za H K S i za każde mistrzostwo. <laughs> Tak to wygląda. Wracamy jeszcze do tego segmentu, bo tutaj y, zostały nam jeszcze takie oto dzbanuszki z trzydziestu dziewięciu do dwudziestu dziewięciu złotych przecenione. I tutaj sok, woda, herbata. Kawy żech z tego nie pił, ale możemy przetestować. Jak ktoś pił tego kawa, to proszę pisać na dole w komentarzach, czy tam też e, kawa idzie wlać i, i czy się fajnie z tego e, przelewa na lewo i pije. I uwaga, to akurat e, najlepiej nie do kawy, nie do wody, nie do soku. Pozostawiam to waszej inwencji twórczej. Na zakończenie zostawię sobie ostatni segment, ten z dziewiętnaście na piętnaście. Kieliszki, szampanówki, kieliszki do wina. Dlaczego? Bo rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, każdy kibic Ruchu Chorzów wie, że tych ym, powodów do toastów było bardzo dużo. Dlatego ten rok spokojnie można kończyć w taki właśnie sposób, wznosząc toast w takich kieliszkach, które też z dziewiętnaście na piętnaście przecenione. No to co, Tadzio, za ruch, za H K S.
Za ruch, za H K S i za udane zakupy podczas Blue Week. Nasze i wasze również. Szkło, jak Kuba wspomniał, jest w fajnych promocjach. W R C w strefie znajdziecie je tutaj w tym winklu. Natomiast w tym winklu znajdziecie też przecenione kosmetyki, w tym mydło w płynie w cenie siedmiu złotych. Za osiem złotych dostaniecie masło do ciała, a za siedem i pół złotych krem do rąk. To są naprawdę fajne ceny. Ja Was bardzo mocno zachęcam, żeby odwiedzić tutaj ten koszyczek i zaopatrzyć się w kosmetyki. Ale przecenione są również bardzo fajne rzeczy, które świetnie się nadają na prezenty mikołajkowe, czyli piłki, biedronki, bo tak je nazywamy, z podpisami całej drużyny. trzydzieści dziewięć złotych za taki prezent mikołajkowy to naprawdę bardzo dobra cena. Jestem ciekaw, co ma dla Was Kuba w R C. Kubuś, piłka po Twojej stronie.
Rzeczywiście, Tadzio, prezent dla Mikołaja kapitalny. Podpisy drużyny na tej właśnie piłce Biedronce. Można powiedzieć, że tutaj same nasze piłkarskie V I P-y z zeszłego sezonu, ci, którzy wywalczyli awans. I skoro o V I P-ach mowa, to jest jeszcze coś, co również znalazło się na Blue Weekowej przecenie. Cały zestaw V I P Collection. Ja zostawię piłkę może tutaj z boku i przejdziemy do konkretów, bo jeżeli chodzi o V I P Collection, to są tak zwane bajtliki, bojtliki, bo to zależy od regionu na Śląsku. Można go dać albo tak, albo tak. I zobaczcie, ze stu dziewięciu na osiemdziesiąt dziewięć, tutaj turbo przecena praktycznie prawie pięćdziesiąt procent, z stu sześćdziesięciu dziewięciu na osiemdziesiąt dziewięć. I tutaj zapytam u źródła, bo po drugiej stronie Asceto, Ascet, ty masz podobny, nie?
No ja, dokładnie taki sam.
Sprawuje się.
Sprawuje się, no żałuję, że nie kupię go teraz. <laughs>
No i widzicie, wy nie bydźcie jak Asceto, wy kupcie go teraz właśnie, żeby... Yy, patrzcie, jaki to jest pomysł. On kosztował sto sześćdziesiąt dziewięć złotych i tyle za niego dał Asceto, a wy kupicie go za osiemdziesiąt dziewięć złotych i te osiemdziesiąt złotych od razu możecie się wciepnąć rajn do środka. Taki jest właśnie pomysł. Tak to wygląda. Cała ta kolekcja, jak widać, przeceniona. Tutaj również nieco większy asortyment. Ale dlaczego? Bo tutaj przecena o dwieście złotych, a to więcej niż osiemdziesiąt złotych przeceny, więc do tego te zaoszczędzone pieniążki też można wrzucić. A, i skoro mówimy o vipowskich, eleganckich rzeczach, nie możemy zapomnieć o jeszcze jednej, ale o niej powie Tadek. Dlaczego? Bo Tadek ostatnio dość spięty chodzi. Tadzio bez spinki. Ja coś biorę i y, chowam to do mojej teczki, a ty opowiedz o tym, proszę bardzo.
Kubuś, mówisz pospinany. No tak, no ty jesteś wiecznie wyluzowany, ja pospinany. Zobaczmy, zobaczmy, co tam Kubuś dla mnie spakował. Mm. O, to ja już wiem, dlaczego pospinany. Pospinany, bo Kubuś mi tutaj przygotował spineczki. Spinki, które Kubuś mi zapakował, jak widzicie, są w kolorze srebrnym i w kolorze błękitnym. One są wykonane faktycznie ze srebra, kosztuje, kosztowały wcześniej sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W tej chwili są przecenione na sto pięćdziesiąt pięć, a ja już sobie pomykam w kierunku tylnej części strefy, gdzie w gablocie, w której możecie znaleźć te spinki i potwierdzenie ceny, o której mówiłem, możecie znaleźć też portfele, o których wcześniej mówił Kubuś. A jak sobie pójdziemy piętro wyżej, to mamy nie lada gratkę dla wszystkich kolekcjonerów, ponieważ przeceniliśmy całą kolekcję yy, monet i pinów na, popatrz sobie jaką dobrą cenę, to jest dziewiętnaście złotych za monetę. Każdą monetę kolekcjonerską w tej chwili możecie kupić w cenie dziewiętnastu złotych. Natomiast przeceniliśmy jeszcze bardzo mocno medale okolicznościowe z okazji stulecia. Tutaj możesz sobie zobaczyć, ze stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych ten medal w tej chwili możecie kupić za sto dziewięć złotych, co jest naprawdę bardzo dobrą ceną. Również dobrym prezentem mikołajkowym y, są długopisy, pióra atramentowe bądź kulkowe z firmy Parker, sygnowane oczywiście herbem Ruchu Chorzów. Znaleźć je możemy tutaj w gablocie pod edycją kolekcjonerską, pod spinkami i portfelami. A ich ceny w tej chwili to czterdzieści dziewięć złotych za długopis bądź pióro kulkowe, natomiast pióro atramentowe zostało przecenione ze stu czterdziestu dziewięciu złotych na dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli za niespełna sto złotych można kupić naprawdę fajny, elegancki prezent mikołajkowy. Ale dla tych, którzy potrzebują zwykłych długopisów do szkryflania w szkole, też mamy przecenione długopisiki regularne. Tutaj sobie stoją, cała ich kolekcja. Możesz sobie wybrać, są one w tej chwili w cenie trzech złotych, a nawet jednego złotego. Sprawdźmy sobie, czy one piszą, jak one piszą.
No właśnie, Blue Week trwa. Skoro mowa o długopisach, no to gdzie najczęściej tego właśnie przyrządu się używa? Oczywiście do wypisywania czeków za milion złotych, ale przede wszystkim w szkole. Żeby te czeki móc wypisywać, to najpierw trzeba chodzić do szkoły, nauczyć się pisać, a takiego asortymentu również na przecenie mamy sporo. Żeby dojść do miliona, można zacząć od oszczędności, bo takie długopisy, moi drodzy, kosztują cały złociok. Proszę zobaczyć. Cały zestaw długopisów przygotowany dla Was. Ym, przygotowane również ołówki, które są na przecenie, zeszyty, bo to jest cały asortyment, który pojawił się już u nas we wrześniu, ale jeszcze go troszkę zostało, więc ci, którym właśnie zeszyt powolutku zapełnił się y, zadaniami matematycznymi, takie, które najbardziej uwielbia Tadeusz, Tadzie, ja Cię pozdrawiam serdecznie, to najwyższa pora teraz w grudniu pojawić się w naszej strefie kibica i uwaga, zaoszczędzić kolejne dwa złote, bo we wrześniu pięć złotych, a w tej chwili trzy złote. Co my tu jeszcze mamy? Ja pozdrawiam wszystkich młodych artystów, którzy lubią udzielać się artystycznie w sposób rysunkowy bądź malarski, bo również bloki rysunkowe przecenione na trzy złote. Mówiłem o artystach, to mówimy, powiemy jeszcze o młodych sportowcach. Każdy młody sportowiec musi się zaopatrzyć w taki zestaw, czyli dostarczanie kalorii, tutaj tak zwane pudełka śniadaniowe, tutaj również w ramach Blue Week, e, delikatna przecena, bardzo proszę, z piętnastu na dziewięć złotych. Jo, jako że jest maszketnik, to bym musiał od razu zrobić sobie taki pakiet do szkoły. <laughs> A to dwadzieścia siedem złotych. Tadeusz, sprawdźmy, czy dobrze, że to przemnożył. No i nie, nie możemy zapominać o uzupełnianiu płynów, bo to również jest bardzo istotne. Jeżeli jesteśmy w szkole, mamy zajęcia z W F u, biegamy, bierzemy udział w treningach. Tutaj mowa oczywiście o U K S-ie, mowa o Akademii, czyli o naszym centrum szkolenia. Nie zapominamy o shakerach i nie zapominamy o bidonach, a to jest mój ulubiony magiczny bidon, przeceniony z pięćdziesięciu dziewięciu na trzydzieści pięć złotych, bo to jest... Mm, dlaczego magiczny? Do takiego, do takiej butelki filtrującej Dafi wlewamy zwykłą kranuwa i od razu potem mamy wodę mineralną. Ja jeszcze zerkam niżej, bo tutaj również spore przeceny. Można zaopatrzyć się w plany lekcji, które w tej chwili za dwadzieścia pięć i piętnaście groszy. No i oczywiście po szkole odrobina rozrywki. O tym też nie zapominamy, bo żeby nam się dobrze uczyło, drodzy szkolorze, to też od czasu do czasu trzeba dać odpocząć temu, co w głowie się znajduje, czyli można pobawić się w układanie puzli. I dla mnie, ja już to mówiłem kiedyś, raz jeszcze serdecznie pozdrawiam pana Kosmodrona, bo to zdjęcie jego autorstwa dla mnie turbo epickie. Chodź, bo jeszcze jest jedna niespodzianka, ale tutaj będzie kto pierwszy, ten lepszy. Jeszcze jedna rzecz jest, rzecz jest przeceniona. Jeżeli komuś przedarł się, zniszczył, pobrudził całkowicie, został zdewastowany tornister, to również, i tutaj został się chyba ostatni egzemplarz z tego, co dziewczyny w R C mi mówiły, ze stu czterdziestu dziewięciu na sto dwadzieścia dziewięć złotych. Zobacz, jak fajnie wygląda. Obiecał tatkowi, że będzie miał okazję poopowiadać o jeszcze jednym asortymencie. Zanim jednak go Zobaczycie, to chciałbym wam przedstawić e, mojego kochanego Ediego, który swego czasu wcielił się w rolę modela. Zobaczcie.
Eddie faktycznie jest świetnym modelem, ale jest strasznie bojowym psem, czego ja kiedyś doświadczyłem, bo mało mnie nie pogryzł. Więc Kubuś, ja ci dobrze radzę, ty go lepiej trzymaj na smyczy. A jeżeli masz go trzymać na smyczy, to w tej chwili smyczkę możesz kupić przecenioną o dwadzieścia złotych z pięćdziesięciu dziewięciu za trzydzieści dziewięć złotych. Do tego mamy również obruszki i uprzęże. Uprzęże za czterdzieści pięć, a obruszkę za dwadzieścia dziewięć, czyli ja uważam, że to są bardzo dobre ceny dla naszych milusińskich. A jeżeli już jesteśmy przy milusińskich, to również dla Was przeceniliśmy ostatnie modele już koszulek Nie kupuj, adoptuj. W tej chwili tą koszulkę możecie nabyć za czterdzieści dziewięć złotych. Całkowity zysk jest oczywiście przeznaczany na schronisko. Na schronisko również przeznaczamy całkowity zysk ze sprzedaży kalendarzy, które nie są przecenione. One cały czas kosztują dwadzieścia dziewięć złotych. A jeżeli już jesteśmy przy temacie cen y, obniżonych bądź nie, to chciałem Wam tylko przypomnieć, że na wszystkie ceny promocyjne z okazji Blue Week nie obowiązuje zniżka karnetowa. Nie łączymy promocji. Te ceny wszystkie na tych czerwonych karteczkach są ostateczne. A jak już wychodzicie na spacerki z waszymi pieskami, zwierzątkami, to pamiętajcie o tym, że pogoda jest teraz kapryśna. Pada deszcz, pada śnieg, śnieg z deszczem, różne takie. A my dla was mamy przecenione parasole z czterdziestu dziewięciu złotych na dwadzieścia dziewięć złotych. A zobaczcie, jak one się fajnie otwierają.
No właśnie, jak ktoś by przypadkiem jednak zmoknął na takim deszczu solidnym, albo w los nieroztropnie pod deszczownica, pod prysznicem, to po wyjściu z takiego prysznica, albo zaraz po przyjściu z placu, jak się zmoknie, można oblec taki fajny, piękny szlafrok. Z czym mi się kojarzy szlafrok? Ja sobie zawsze mam tak, jak wyłażę z wanny albo spod prysznica, oblekam ten szlafrok i da i zaraz potem kaj do prykola. Także chodźcie ze mną, pokażę wam, bo mamy też przecenione poduszki. Chodźcie, pokażę wam, bo mamy fajne poduchy, ale jeszcze w drodze wykorzystam ten fakt, że mocie mnie tutaj. Jeżeli komuś się podoba ten szlafrok, to zaznaczę. Wcześniej sto czterdzieści dziewięć złotych, a teraz na święta idzie się sobie albo swojej drugiej połówce zrobić gyszynk, albo nawet bajtlom, bo takie szlafroki dla bajtli też są, za siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i właśnie, potem przyłazicie do sypialni i włazicie do prykola i najlepiej mieć w prykolu takie fajne poduszki, przecenione z trzydzieści pięć na dziewiętnaście, albo nieco mniejsze, jak ktoś ma nieco mniejszą głowę, z dwadzieścia dziewięć na piętnaście. Tutaj również Blue Week dotarł. No i jest jeszcze jedna taka poduszka, ale o tej poduszce nie za bardzo mogę gadać. A czemu? Tadek, chytej.
Jeżeli wojny, to tylko na takie poduszki, uwierzcie mi, są mięciutkie, fajne, ale te poduszki nie są przecenione. Dlaczego? Bo jest to nasza kolekcja świąteczna. A o kolekcji świątecznej opowiemy Wam w świątecznych wieściach ze strefy. Również w świątecznych wieściach ze strefy rozwiążemy konkurs, który się cieszył niesamowitą popularnością, bo naliczyliśmy aż sto dziewięćdziesiąt dwa komentarze i uwaga, jest prawidłowa odpowiedź. Natomiast wiem, że jeszcze niezałatwione sprawy konkursowe ma u Was Kuba. Kuba?
Dokładnie, jest pewien konkurs, który też musi być rozwiązany i rozwiązany będzie w trakcie tej świątecznej edycji wieści z naszych punktów sprzedaży. Tym bardziej, że ten konkurs odbywał się jeszcze w wakacje. A, a propos wakacji, Tadek, co ty robisz?
A ja dałem się ponieść wspomnieniom tegorocznych wakacji i już postanowiłem przygotować się na następne, gdzie w cenie piętnastu złotych polecam Wam piłkę plażową, frisbee za dziewięć, paletki za dwadzieścia, leżak za osiemdziesiąt dziewięć, koszulkę za dziewięć i okulary za piętnaście. Zatem ciepło, ciepło się z Wami żegnam.
Ciepło, ciepło, coraz cieplej, a w zasadzie już bardzo gorąco, bo jest pewien gorący produkt, o którym my dzisiaj nie gadali, ale to dlatego, że jego oficjalna premiera będzie dopiero czternastego grudnia. To piękne dzieło, zwycięskie dzieło, fantastyczne dzieło, wszyscy kibice Ruchu Chorzów znają, a druga część pierwszego tomu pojawi się właśnie czternastego grudnia. Przypuszczam, że jeszcze będzie okazja nieraz o tej drugiej części porozmawiać, a na razie zapisujemy sobie w kalendarzach ta data i właśnie wtedy walczymy o zakup tej książki właśnie w dniu premiery. Ja się będę starał. A teroski, moi drodzy, ja się odmeldowuję, żegnam was i przesyłam niebieskie kusiolki.